Ile razy jako dziecko zgubiliście się Państwo w supermarkecie, w galerii handlowej, a może w obcym mieście? Zakładam, że chociaż raz. A co jeśli powiedziałabym, że wcale mogło tak nie być? Ja mając pięć lat zgubiłam się właśnie w supermarkecie. To właśnie powiedziała mi mama, gdy zapytałam ją o jakieś historie z mojego dzieciństwa. Gdy opowiadała, mówiła, jak spanikowana szukała mnie razem z tatą. Ja oczywiście zaczęłam przypominać sobie całą sytuację, gdy błądząc między wielkimi alejkami szukałam spanikowana rodziców. Następnego razu zapytałam mojego tatę o tą sytuację. Powiedział od razu, że nigdy nie było takiego wypadku, a to mój brat był tym, który zgubił się, gdy miał pięć lat. Niedoskonałość człowieka nie ominęła jego pamięci. To właśnie te procesy zachodzące w naszym mózgu przyczyniają się do powstawania fałszywych wspomnień, które oddziałowują na nasze codzienne życie. Chociażby gdy myślimy o tym, co robiliśmy wczoraj, nagle gubimy się, nie wiemy, co dokładnie się stało. To właśnie ukazuje, że aktywność mózgu jest praktycznie identyczna w momentach, kiedy sobie coś wyobrażamy, a kiedy coś dzieje się naprawdę. Czy więc na, na pewno wszystkie Państwa wspomnienia są prawdziwe? Czy na pewno zgubiliście się, będąc dziećmi? A może Państwa historia jest taka sama jak moja? Dziękuję.